Dzisiaj Inżynieriada z Nowej Zelandii w zachmurzony, zapylony dzień. Cześć wszystkim! A dzisiaj pokazuję wam niebo w Nowej Zelandii. Czy widzicie ten żółty kolor? Ten żółty kolor to nie jest zachód słońca, bo jest, słuchajcie, a za dziesięć, dziesięć, za dziesięć czwarta. Zachód słońca byłby dopiero za trzy cztery godziny. A ten żółty kolor to jest pył, który przyleciał z Australii. A w Australii mamy wielkie pożary. A Australia z now-, od Nowej Zelandii jest oddalona jakieś dwa tysiące kilometrów. To jest tak, jakby pożar był w Hiszpanii, a nad Polską, na niebo zrobiłoby się żółte od pyłu, który, który pali się, e, od, od dymu, który pali się w, w Hiszpanii. Tak tutaj w Australii mamy wielkie pożary, a w Nowej Zelandii mamy żółte niebo, a bo się tam pali. To jest tak, jakby ktoś mówił, że klimat się nie zmienia, że w ogóle żadnych katastrof nie ma, że w Australii to w ogóle tam mały pożar jest w ogóle nieistotny. dwa tysiące kilometrów. I mamy złote godziny przez cały dzień. I jest coraz bardziej, coraz gorzej. Z każdą godziną jest coraz bardziej żółto. Więc pyłu przybywa. Dobrze, słuchajcie, wziąłem z sobą mój czujnik, ten, e, pyłów, zapylenia S D S zero jedenaście. Mam razem do niego oryginalną aplikację i sobie po prostu patrzę teraz, jakie jest zapylenie. I powiem wam, że jest świetnie. A <laughs> zapylenie, słuchajcie, tutaj, to jest podwórko, to jest, to jest miasto, żeby nie było wątpliwości. Miasto, a normalny taki tutaj ten ogród. E, I zapylenie jest na poziomie pyłów P M dwa i pół mam na poziomie trzy, a P M-ów dziesięć mam na poziomie dziewięć. To jest dobrze filtrowane <laughs> pomieszczenie. E, Nowa Zelandia jest słynna z tego, że ma jedno z najlepszych powietrz na świecie, znaczy po-, ma najczystsze powietrze, mimo że jesteśmy w mieście. Pamiętajcie, jesteśmy w mieście, nie jakimś czystym otoczeniu, tylko w mieście. To tutaj mamy bardzo niskie zapylenie. Dla przypomnienia, w Warszawie mówimy o wartościach typu sto, dwieście, czterysta, a tu mamy właśnie tylko trzy i, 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 i trzynaście, czy tam dwanaście. W domu, jak byłem, to miałem, e, pyłów dziesiąt, e, tych, tych pyłów P M dziesięć miałem na poziomie osiemnastu, czyli w domu mam brudniej, bru-, bardziej brudno niż, niż na zewnątrz. Więc ten żółty kolor, który widzicie tutaj nade mną, e, no to ten żółty kolor, e, jest, e, po prostu bardzo wysoko. Jest to pył, który jest jeszcze bardzo wysoko, który nie opadł tutaj na ziemię, A, i, a, i więc nie jest jeszcze dla nas zdrowe, jedynie co tak psychodelicznie trochę. I jeszcze jedna uwaga. Tutaj widzicie w tej chwili bardzo żółty kolor. Ja może w tej chwili, znaczy powiem wam, że w rzeczywistości to wygląda nie tak żółto, jakby się wydawało. A jest, oryginalnie jest tak bardziej brązowo. A ja może spróbuję tutaj w tej chwili zrobić właśnie przez, przez krótki moment taki kolor, jaki teoretycznie moje oczy widzą. A właśnie, czyli taki brązowy. O, właśnie w tej chwili macie w tej chwili taki ten obraz. Natomiast to jest fałszywy obraz, bo to jest obraz, który nasz mózg już tutaj dokonał korekcji. A w rzeczywistości, a jeśli ustawimy sobie korekcję tak, jak powinno być w pochmurny dzień e, w telefonie, no to w tym momencie wychodzi właśnie taki żółty kolor. A, czyli naprawdę jest bardzo dużo żółtego koloru tutaj w tym naszym otoczeniu. A, no ale, ale cóż zrobić? No tak, tak to właśnie mniej więcej wygląda. E, tak więc, e, no, <clears throat> zmiany są. E, mimo że pożar w Australii jest bardzo daleko, to wpływa tutaj na nowszą Nową Zelandię. To wynika z tego, że tu mamy taki bardzo silny promień, prąd strumieniowy, który właśnie ten pył z nad Australii przenosi nad Nową Zelandię. No i mamy w Nowej Zelandii na przykład brunatne w tej chwili e, e, lodowce, są pokryte właśnie tym, tym pyłem z pożaru w Australii, a oraz na przykład dzisiaj właśnie w Auckland mamy właśnie żółte niebo. Żółte niebo i całą żółtą okolicę. I to tyle. Jak się wam podobało, łapkę w górę, jak się wam nie podobało, łapkę w dół. Pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, nigdy nie wiecie, nie wiecie kiedy będzie następny odcinek. Trzymajcie się, hej!